Cześć widzowie, witam Was na kanale Retro Chomik. Zaczynamy szósty unboxing. Wpadło ostatnio parę rzeczy z Vinted. Po raz kolejny. Może zaczniemy od... Co my tu mamy? Far Cry cztery folii, nówka na P S trzy. Ja tą grę ogrywałem lata temu na P C-cie. Bardzo ładny stan folii, nieposzczępiona, niepodrywana, także wyląduje w protektorze i na półeczce, to jest do kolekcji typowo. To byśmy mieli. Far Cry bodajże wpadł za pięćdziesiąt złotych plus wysyłka. Później mamy PlayStation dwa dziewięćdziesiąt tysięcy cztery, najnowsza slimka. Wpadła z czterema grami. Shrek, Krab. Jakiś komplecik jest, jest. God of War. Bardzo fajna giera. W polskiej tutaj edycji. W platynce, dwójeczka. Komplecik. Widać, że tu delikatnie tasiemka lasera rysowała płytę. Turok. Evolution, też komplet. O. No, bardzo ładny stan. Scooby-Doo. Nawiedzone bagno. Fajnie pudełko zachowane. Ta gra też się już zaczyna cenić. Ładny stan. Tutaj też delikatny krążek. I sama konsolka. Pudełeczko w dobrym stanie. Nie poobijane z przodu, a różnie się bywa. Zaglądnijmy do środeczka. Delikatnie. Hop. Żeby niczego nie poniszczyć. Hops.
Może odsunę. Tu mamy padzika. Trzeba będzie wymienić tylko grzybki. Rewizja A. Mamy tu. Już wypełnienia. Środeczek. Jest komplecik. Konsolka. Numerki. Delikatnie. Tutaj mamy pudło. No, czyli numery te same. Zobaczmy. No, jak widać, tutaj mamy. Trzeba będzie podkleić tasiemkę od lasera.
Dobry plan.
Papierologia. Tak. Mhm. Bardzo ładnie. Plus jeszcze okablowanie to już nie będę wyciągał. To byśmy mieli tutaj tyle. Schowam sobie instrukcję. Konsola do pudła. Hop. I jeszcze schowamy sobie tutaj padzika. Chociaż nie, padzika to sobie tutaj może odłożę, że trzeba będzie wymienić te gumeczki. I jeszcze mamy tutaj co? Cztery gierki. Aha, ta konsolka wpadła w pudle z tymi czterema grami za dwieście bodajże dziewięćdziesiąt zoli O L X plus wysyłka. Sobie rozłożymy. Tutaj. Teraz mamy cztery gierki z Vinted. Dosyć rzadkie tytuły na P S dwa. To sobie może odłóżmy tu. Może od-, zaczniemy od Legai. Duel Saga. Komplet Anglik. Bardzo ładny stan. Nie znam tego tytułu, ale widziałem, że się ceni. Simpsonowie. Tutaj też jest ta gierka w cenie. Komplet. Ta już trochę porysowana. Chaos Legion. Też Anglik.
Tu mamy w bardzo ładnym stanie. To pójdzie wszystko do kolekcji. Znaczy Simpsonów już mam, ale całej reszty nie miałem. Hack Infection od Bandai.
In or out by using the right analog stick.
Też angielska okładka. O, tu mamy nawet jakiś bonusowy dysk.
Yeah, that's it.
O, bardzo ładny stan.
Finally, you reset the camera by pushing the R two button.
Będę musiał ograć kiedyś te tytuły, bo
There you go. Remember, the battle adjust your camera.
w T trzy nigdy nie grałem. Dobrze, to to byśmy sobie odłożyli na bok.
Okay. This is defeat. The
Zróbmy miejsce jeszcze dla jednej pozycji.
You want to return to
Momencik. Jeszcze wpadł, wpadł mi taki komplecik z Vinted za sto trzydzieści dwa plus wysyłka. Konsolka. Też ta slimka najnowsza. O, tutaj laser jak widać nie ma problemu z tasiemką, bo prowadzona jest niżej, nie rysuje. Niepoobijana. To można spolerować ładnie. Dwie gierki do tego były. To jest w bardzo ładnym stanie. Burnout troszkę porysowany. I jeszcze do tego oczywiście kabelkologia i pady do jedyneczki, do dwójeczki. Nie pamiętam już, czy sprawne, czy nie, ale to się naprawi bez problemu. Co tu mamy za rewizję? Tu mamy H, więc jak będzie zepsuta, to taśma. A tu mamy ładną obudowę, więc jakieś tam bebechy na pewno sprawne mam w swojej kolekcji. Luzem. Przyciski ładnie chodzą. Analogi. Za takie pieniądze to dobry zakup moim zdaniem. Dobrze. To by było dzisiaj na tyle z tego unboxingu. Myślę, że tutaj parę ciekawych tytułów wpadło. Konsolka w pudełeczku. No i oczywiście coraz cenniejsze zdobycze na P S trzy w folii. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do komentowania. Na razie, cześć.